Cześć, witam Was w wideoblogu sklepu Azymut. W dzisiejszym odcinku na tapetę weźmiemy Garminowego Forerunnera siedemset trzydzieści pięć X T. To najnowszy model z serii Forerunnerów. Przyjemny design, zegarek nie za duży, nawet jak dla kobiecego nadgarstka. Z wyglądu bardzo podobny do swojego poprzednika, Forerunnera sześćset trzydzieści, ale funkcjonalnością różni się diametralnie. Jeśli chcielibyśmy ustawić siedemset trzydziestkę piątkę w szeregu rodziny Forerunnerów, to znajdzie się ona między sześćset trzydziestką a dziewięćset dwudziestką. sześćset trzydzieści to zegarek typowo biegowy, siedemset trzydziestka piątka jest biegowo-multisportowa, dodatkowo z pomiarem tętna w nadgarstku, a dziewięćset dwudziestka multisportowa. Wróćmy do siedemset trzydziestki piątki. Dzięki możliwości monitorowania tętna z nadgarstka nie musimy zakładać paska na klatkę piersiową. Ciekawe tylko, czy taki pomiar jest równie dokładny. Sprawdźmy. Pomiary przeprowadzimy w następujący sposób. Fenix trzy będzie sparowany z paskiem na klatkę piersiową, a Forerunner siedem trzy pięć będzie mierzył tętno z nadgarstka. Nie ma znaczenia, że są to różne modele, ponieważ tętno mierzone jest przez pasek, a nie przez zegarek. Na początku zmierzyliśmy tętno w stanie spoczynku, następnie po jednym okrążeniu, po trzech okrążeniach oraz po pięciu okrążeniach. Podsumowując, wyniki pomiaru tętna są bardzo zbliżone. Oczywiście zauważyliśmy niewielkie różnice, ale ich skala nie zaburza końcowego pozytywnego wyniku. Ale wróćmy do samej siedemset trzydziestki piątki. Skoro mamy zegarek multisportowy, dodatkowo z możliwością pomiaru tętna z nadgarstka, to od razu w pamięci przywołujemy Fenixa trzy H R. Co prawda sam Fenix trzy ma już ponad rok, ale technologii Elevate doczekał się dopiero niedawno. Teraz porównajmy sobie funkcjonalność tych dwóch zegarków, pamiętając o tym, że Fenix trzy to zegarek sportowo-outdoorowy, a Forerunner siedemset trzydzieści pięć jest zegarkiem typowo sportowym. Fenix trzy jest większy, cięższy oraz ma wyższą rozdzielczość ekranu, natomiast sam rozmiar ekranu działa na korzyść Forerunnera siedemset trzydzieści pięć. Czas pracy na baterii zdecydowanie dłuższy w Fenixie trzy, czterdzieści godzin w trybie G P S Ultra Track, szesnaście godzin w trybie treningu G P S oraz do czternastu dni w trybie zegarka.
Forerunner siedemset trzydzieści pięć w trybie G P S Ultra Track pracuje dwadzieścia cztery godziny, w trybie treningu z G P S czternaście, a w trybie zegarka około jedenastu dni. Teraz przejdziemy do funkcji sportowych. Zdecydowanie to one cieszą się największym zainteresowaniem. Na początek funkcje biegowe. Jedyną różnicą między Forerunnerem siedemset trzydzieści pięć X T a Fenixem trzy jest brak funkcji Virtual Pacer. Dzięki niej możliwe jest porównywanie bieżącego tempa z docelowym. A pozostałe parametry, takie jak czas kontaktu stopy z podłożem, długość kroku, dynamika biegu czy pułap tlenowy, wszystkie są na bieżąco mierzone przez Forerunnera siedemset trzydzieści pięć. Przechodzimy do funkcji rowerowych. I tutaj sytuacja jest bardzo podobna, różnica tylko w jednej funkcjonalności. Forerunner siedemset trzydzieści pięć X T w przeciwieństwie do Fenixa trzy nie posiada kilku profili rowerowych. Nie jest to może funkcja, bez której nie można wyjść na trening rowerowy, ale pewnie część osób nie może się bez niej obyć. Jeśli chodzi o funkcje pływackie, Forerunner siedemset trzydzieści pięć nie różni się od Fenixa trzy. Identyfikuje styl pływacki, mierzy czas, tempo, dystans, częstotliwość ruchów, zarówno na basenie, jak i na otwartym akwenie. Musimy także przypomnieć o tym, że obydwa zegarki są również monitorami aktywności. Liczą codzienne kroki, spalone kalorie, monitorują sen, a także wyznaczają dzienne cele. Porównując obydwa zegarki pod względem funkcji, nazwijmy to triatlonowych, Forerunner siedemset trzydzieści pięć X T nie różni się za bardzo od Fenixa trzy. Oczywiście drobne różnice są, ale bardzo drobne. Fenix trzy jest bardziej zaawansowanym zegarkiem ze względu na posiadanie funkcjonalności outdoorowych, żeglarskich czy lotniczych, ale nie ma w tym nic dziwnego. Forerunner siedemset trzydzieści pięć jest zegarkiem typowo triatlonowym i tylko pod takim względem możemy go porównywać z innymi. Jeśli chcecie mieć świetny zegarek triatlonowy, dodatkowo z możliwością pomiaru tętna z nadgarstka, no to wybierzcie Forerunnera siedemset trzydzieści pięć X T. A jeśli bardzo ważne są dla Was także funkcje outdoorowe, czy chcecie swój zegarek nosić po prostu na co dzień, to tylko Fenix trzy. Jeśli chcecie zapoznać się z bardziej szczegółowymi opisami, to zapraszamy na naszą stronę e azymut kropka p l. Tutaj macie linki do Forerunnera siedemset trzydzieści pięć X T oraz Fenixa trzy. W razie jakichkolwiek pytań zapraszamy Was do kontaktowania się z nami poprzez komentarze, Facebooka czy adres mailowy. E, jeśli Wam się podobało, to prosimy o łapkę w górę oraz zasubskrybowanie naszego kanału na YouTube. Cześć!